Siemka, właśnie tutaj zrobiłem swoje intro. No i w ogóle napiszcie w komentarzu, czy mi tu pasuje. Wait, wait, wait. No i tutaj właśnie jest. No i jutro Minecraft. Albo dzisiaj jeszcze nie wiem, zastanowię się. No i zapewne jutro będę już grał, będę robił serwer do Minecrafta, a jak nie, to po prostu wam powiem, że mi się nie udało. No i co jeszcze? No i jeszcze was przepraszam, że nie było odcinków przez 10 dni, ale po prostu byłem na obozie. No i myślę, że to już tyle, więc cześć.